Rybeczki, cześć kochani. Cześć rybeńki. No, co tam u was? Robimy wasze czytanie na październik, dobra? I zobaczymy najpierw miłość, relacje, potem zobaczymy przekaz na miłość dla singla, potem patrzymy na pracę, potem co jest najlepszego do osiągnięcia, a potem oczywiście, tak jak zawsze, wy z każdym znakiem zodiaku. A na koniec jeszcze będą dwie karty wyroczni, dobra? No, skarbeńki, co tam? Co w październiku u rybek? Zaraz zobaczymy. Październik, jeszcze raz i lecimy. Dobra. No, to co? Relacje, związki, relacje, związki, relacje. Jezu. Co to jest? Misiaczki. Co to jest? O kurce, kurce. <laughs> Słuchajcie, ja nie wiem, kto to jest, ale jeżeli nie jesteście razem oficjalnie albo tak na poważnie, to jest tutaj pokazana jakaś osoba i to jest prawdopodobnie kobieta, która zaprzecza, jak bardzo pragnie drugiego człowieka. Zaprzecza. Być może udaje, że nie pragnie. Prawdopodobnie kobieta to robi. No większość z was, którzy słuchacie, to kobiety. Ale jeżeli rybeczki są mężczyzną, no to ta kobitka czemuś tu zaprzecza. To tylko tyle wam mówię. No dobra, zobaczmy, co dalej. Słuchajcie, jeżeli nie daj Boże, no mam nadzieję, że nie, ale jeżeli nie daj Boże macie sytuację taką, że jesteście w bardzo poważnym związku i niestety podejrzewacie partnera o zdradę albo partnerkę, to tu coś rzeczywiście jest na rzeczy. Możliwe, że ta osoba stara się nie zdradzać albo stara się wycofać, albo jeżeli podejrzewacie partnera, to ta kochanka stara się wycofać, ale tu jest pokazane, że to nie jest takie proste, żeby się wycofać z tego romansu. No ale zobaczmy, co jeszcze będzie. Zobaczmy, co jeszcze dla rybek. Ktoś zaprzecza, że pragnie, udaje, że nie czuje. Blokuje wręcz, bym powiedziała, blokuje tą energię ktoś. No.
Ale to jest nieprawda. Ktoś się nie może wyleczyć z tego pożądania, z tej miłości, nie może się wyleczyć. I słuchajcie, kurczę, dobra, ja powiem tak, tu może być niestety, przynajmniej dla niektórych z was, sytuacja trójkątna, że jest gdzieś jakiś związek czyjś, jakieś nawet małżeństwo możliwe, ale jakiś poważny związek, ale oprócz tego związku jest jeszcze gdzieś jakaś ogromna pasja. I to powiem szczerze, tu może być problem. Wiecie dlaczego? Ja nie mówię, tu nie musi być zdrady. Może nie być zdrady, ale związek stały, poważny jest, on się utrzymuje, ale on jest problematyczny i nie da się go całkowicie uleczyć. A ta jakaś pasja z kimś innym, czyli jedna z tych osób z tego związku ma pasję na zewnątrz, to jest coś, co bardzo łączy, tak wiecie, energetycznie i nie można z tego całkowicie zrezygnować, nawet jeżeli ktoś bardzo, bardzo próbuje. Dlatego, że ta energia cały czas gdzieś istnieje. No, ja nie wiem, co wam tutaj doradzić. Zobaczymy zaraz, co dalej. Ja nie wiem, kim wy jesteście. Czy wy jesteście w poważnym związku, ale ktoś inny wam się podoba? Czy nie daj Boże was człowiek gdzieś zdradza albo chciałby, może nie zdradza, ale chciałby. Czy wy jesteście tą kochanką albo tym kochankiem? No. No więc problematyczne, problematyczne. Nawet bym powiedziała, że ktoś nie chce ktoś, żeby się rozpadła jakaś relacja poważna, jakieś małżeństwo, ale ma obsesję na punkcie czegoś innego. Próbuje to blokować, ale nie potrafi. Bardzo dziwne. No. Miśki, weźcie, napiszcie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa, czy wy, rybeńki, macie obsesję na punkcie człowieka? Czy ktoś na waszym punkcie ma? O co to chodzi? Czy nie daj Boże, no naprawdę mam nadzieję, że nie. Ale to wy macie partnera, który zdradza, albo partnerkę, która zdradza. Mam nadzieję, że nie. No. W ogóle najlepiej by było, żeby tu nie było trójkąta, tylko że ja nie wiem, jak inaczej to mam powiedzieć, dlatego że jeżeli nie ma trójkąta, prawdopodobnie jest niestety. I to jest główny przekaz, że jest trójkąt. Nieszczęśliwy związek albo nieszczęśliwe małżeństwo i obsesja seksualna i jakieś marzenie i jakaś Bardzo silna energia z kimś innym gdzieś na zewnątrz. No. Natomiast jeżeli miałoby tu być dwoje ludzi, dwoje, tylko dwójka ludzi, to być może jest to romans na terenie pracy. Bo to jest coś, co jest niewłaściwe. Więc jeżeli ja bym miała mieć dwoje singli, którzy są razem, albo jeżeli miałabym mieć małżeństwo, które nie ma żadnych problemów, to nie byłyby wasze karty. To nie byłyby wasze karty. Tu jest problem pokazany. I ten problem to jest albo to, że to jest niewłaściwy związek, czyli albo zdrada, albo na terenie pracy. Jest to kuszenie. Nie można tego w ogóle okiełznać, mimo że ktoś próbuje. Albo ewentualnie jeszcze bym powiedziała, że ktoś ma jakąś toksyczność. Jeżeli by to były dwie osoby, toksyczność. Nie wiem. Zobaczmy, co jeszcze. To jest bardzo, bardzo dziwna sytuacja. I taka, słuchajcie, no niejednoznaczna. Naprawdę niejednoznaczna. Najprawdopodobniej tu jest dwóch facetów i jedna kobieta. I kobieta jest z jakimś mężczyzną, ale nieszczęśliwa. Jest inny mężczyzna, do którego ona należy energetycznie, ale nie jest z nim. I jeden wielki burdel. Za przeproszeniem oczywiście, no ale kurczę blade. No kurczę blade, no co to w ogóle ma być? No to nie wiem, no ukrywane, no patrzcie, ukrywana obsesja seksualna. No. Przed mężem. Kobieta, która ma jakiegoś kochanka albo pragnie innego mężczyzny. Oj, dobra, kurde, dobra, zejdźmy z tego tematu, zejdźmy z tego tematu. Dajmy na to, że jesteście w szczęśliwym związku, to nie są wasze karty. I tyle, ja nic więcej nie mogę tu powiedzieć. Nic więcej, chyba że jeszcze bym powiedziała, uważajcie na czyjegoś brata albo przyjaciela, zwłaszcza jeżeli go zapraszacie do domu, bo on może być toksyczny albo fałszywy. O, to takie coś bym powiedziała. Natomiast jeżeli ktoś podejrzewa, nie daj Boże, swojego partnera, partnerkę, żonę, męża o zdradę, to się przyjrzyjcie, bo te karty rzeczywiście są dziwne. Napiszcie w komentarzach, czy macie coś takiego i kim ewentualnie jesteście w tym, no, na tym obrazku. Czy jesteście jakąś stroną, która wybiera, czy stroną, która jest wybierana, czy kim jesteście tutaj? Sorry, rybeczki. No. Jest jakaś grupa rybek, która absolutnie nie ma nic takiego i nie było dla was przekazu, nie przejmujcie się. Idźcie na ascendent, idźcie na księżyc, sprawdźcie oczywiście wedyjskie znaki, prawda? No, na spokojnie, nie przejmujcie się tym. To było dla kogoś. Słuchajcie, Singiel pokazuje, że jest zadowolony. Ma dom, ma jakąś rodzinę, przyjaciół, ma pracę, ma stabilizację, ma pieniądze. I pokazuje, że się dobrze czuje w swoim życiu. Ale jest coś, o czym singiel czasami myśli. Wraca do tego w głowie, myślami. Wraca do tego. No. Nie wiem, czy to jest no jakiś bliźniaczy płomień, jakaś, nie wiem, co tam może jeszcze być. Ale coś tam takiego, co singiel chciałby do tego być może wrócić. Mimo że ma dobre życie. Nie wiem, czy singiel powinien do tego wracać, ale jest pokazane, że łączy go jakaś więź albo bardzo silna energia z jakimś innym człowiekiem. Powiem wam tak. O Jezu, tu jeszcze miłość jest jakaś pokazana. Singlaczki, albo do was ktoś wróci i was naprawdę łączy uczucie, albo przyjdzie do was ktoś nowy. Ale wiecie, kiedy przyjdzie? Kiedy się nie będziecie tego w ogóle spodziewać, bo to jest nawet tak, jakbyście zgubili się gdzieś albo byli na innej drodze niż powinniście, przez przypadek, w cudzysłowie oczywiście, i napotkalibyście na osobę, która gdzieś tam jakoś was przyciągnie. Więc gdzieś jest jakaś grupa singli, która może nawet poznać jakąś fajną osobę w tym tygodniu, w tym miesiącu znaczy się. Ale dla wielu z was to jest powrót jakiejś bratniej duszy albo jakiegoś płomienia, albo nie wiem czego. Sorry, że tak kurde gadam o bajeczkach, ale tu jest bardzo silna energia, tu jest prawdziwa miłość pokazana i to może być coś, co już znaliście. Ja mam tylko nadzieję, że ta osoba nie jest zajęta, bo jeżeli jest zajęta, to ja już wam powiedziałam, jak to wygląda. No. Także miejmy nadzieję, że to nie jest to, co wyszło w pierwszym przekazie. Dobra. Skarbeńki. Co to w ogóle było, rybeczki? Nie można mieć normalnie, tylko trzeba mieć takie kurcze dramaty. No ale normalne karty to by nam tu nie wyszło, bo my patrzymy na problemy przecież, nie? No właśnie. Dobra. Rybeńki, praca. Rybki, praca. Co w pracy w październiku? Co w pracy w październiku? Niektórzy pracują albo chcą pracować, albo będą pracować ze swoim własnym człowiekiem. Na przykład macie małżeństwo albo jakiś tam związek i planujecie razem jakiś biznes. To się może udać. Inni biorą jakiś urlop albo pauzę w tym tygodniu. Być może po to, żeby na przykład posiedzieć gdzieś tam z rodziną, z partnerem, z partnerką, gdzieś wyjechać, wypocząć. Też się to uda. Jeżeli macie jakiekolwiek plany wypoczynkowe, albo żeby zrobić jakąś pauzę od pracy, albo chociażby zwolnić po to, żeby przemyśleć jakieś sprawy, to wszystko jest pokazane dobrze. No, to wszystko jest pokazane dobrze. Także fajnie. Dobra, zobaczmy, co jeszcze.
Jeżeli boicie się, że coś się może nie udać w pracy, że coś się może zawalić, rozwalić, nic się takiego nie stanie. No, zwłaszcza jeżeli się ktoś boi, że zrezygnuje z pracy albo że wyjedzie i że coś się zawali w tym czasie. Nie, nie, nic się nie zawali. Wy macie pokazane zadowolenie, szczęście, zadowolenie. Bardzo wiele z was nie będzie się przepracowywać w tym miesiącu, bo macie pokazane spędzanie czasu z osobami, na przykład z rodziną, z partnerem, z partnerką, wyjazdy, wypoczynek i mniej pracy. Jest pokazane zrzucenie z siebie czegoś, jakiegoś ciężaru. Ale jeżeli pracujecie normalnie, być może nawet intensywnie, niektórzy z was, chociaż tu nie ma takiej intensywności, to może to nie dla was karty wtedy, ale jeżeli pracujecie normalnie, idziecie do pracy w październiku, to tutaj mamy karty szczęścia, porozumienia i jakiegoś pozytywnego środowiska zawodowego. Jakieś przemyślenia mogą być. I może być coś takiego, że was ktoś odciąży. W sensie, że moglibyście mieć pomoc, no, na terenie pracy, pomoc od ludzi. I wtedy wy macie lżej, no. Wtedy wy macie lżej. Dobra. Zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co dalej. Co jest najlepszego do osiągnięcia dla rybek w październiku? Co jest najlepszego do osiągnięcia? Asceza. Asceza? Post asceza. Co wy będziecie robić, ej? Miśki, co wy to macie zrobić? Wy się macie czegoś pozbawić, żeby zobaczyć, jak to jest, jak coś jest ograniczone, po to, żeby, nie wiem, wejść na wyższy poziom. Dobra, ja nie wiem, co to ja powiedziałam i do kogo. Znaczy wiem, co powiedziałam, tylko nie wiem, do kogo to było, bo no to tak nie brzmi jak najlepsze do osiągnięcia, a jest. A jest. Jest pokazane, rybki się czegoś pozbawią, nie zrobią czegoś albo nie będą czegoś miały, będą się czuły ograniczone i to im na dobre wyjdzie. Słuchajcie, każde rybeńki, które planują posty jakieś, ja na przykład robię Dąbrowską teraz w październiku. Nie będę tego jakoś ogłaszać, nie będę jakoś tam robić z tego wielkiego halo, tak jak ostatnio robiłam. Ale wam mówię, że na przykład ja robię coś takiego, więc jak ktoś chce ze mną zacząć, no to teraz jakoś na początku października można, od weekendu najbliższego. Co tam jeszcze, kochani? Co jeszcze może być? Zmiana stylu życia. Na przykład ograniczenie spożycia, no, jeżeli ktoś pije alkohol albo jakieś tam inne tam cukry, nie cukry, mąki, nie mąki. Słuchajcie, różne są rzeczy, które no, nie są dla nas zdrowe, nie? Ograniczenie. I wy macie pokazane, jak ja to ograniczę, jak ja tego nie będę mieć, to mi to na dobre wyjdzie.
Zastanówcie się, co to może dla was oznaczać. Dobra? Zastanówcie się. Być może dla niektórych to jest ograniczenie wydatków, a potem w listopadzie nagle się okaże, że jest pełno oszczędności. Być może, być może, kochani. Skupienie. O Jezusicku, mówię wam. Słuchajcie, jeżeli wy planujecie jakieś posty, nie posty, czy różne inne takie zmiany życiowe, coś, co będzie dla was ograniczeniem i brakiem, to wam wyostrzy zmysły. Ja mam na przykład doświadczenie z postem Dąbrowskiej takie, że bardzo intuicja tak się wyostrza. Wyastrza? Nie, tak się nie mówi. Wyostrza, bardziej ostra się robi ta intuicja i skupienie i taka klarowność, że nie ma tej takiej mgły, wiecie, takiej, nie wiem jak ktoś tam mówi, że nie ma takiego poczucia, że nie wiadomo o co chodzi. Także wy macie większe skupienie i macie pokazaną stabilizację. Jeżeli ktoś myśli o zmianie pracy, jest to możliwe i to też będzie dobre do osiągnięcia. Większa stabilizacja. Poczucie, że stoicie mocno na dwóch nogach. Kochani, muszę to powiedzieć. Nie chcę, słuchajcie, ja nie lubię gadać o bliźniaczych płomieniach i bratnich duszach, dlatego że później większość ludzi wchodzi w bajeczkę i z jakimiś toksykami chce siedzieć niepotrzebnie. Ale ja muszę powiedzieć, gdzieś jest jakaś osoba spod znaku ryb, która albo ma bratnią duszę, albo płomień bliźniaczy, czy cholera wie co. No, najlepsze do osiągnięcia to jest albo uleczenie czegoś z tym człowiekiem, albo spotkanie się z tym człowiekiem, albo ewentualnie dla innych rybek poznanie wielkiej miłości. Tutaj są dwie moje główne karty bliźniaczych płomieni lub bratnich dusz, więc coś tu na rzeczy mogłoby być. Ja nie mówię, że wy musicie być razem, ale możecie coś uleczyć między sobą. No, uleczyć po prostu. Dobra. Zobaczmy, ewentualnie możecie się pogodzić z kimś, nawet i z przyjaciółką albo z przyjacielem. To też może być najlepsze do osiągnięcia. Dobra, kochani, wy z każdym znakiem zodiaku, ryby z każdym znakiem zodiaku, od baranka do rybeczek, od baranka do rybeczek. Jeszcze raz i lecimy. Od baranka do rybeczek. Zobaczmy. Jeżeli macie osobę spod znaku baranka, blokada, blokada, ktoś jest oschły, oziębły, blokuje coś, blokuje kogoś, ktoś może się czuć zablokowany.
Może być rozmowa, może być odcinanie się od drugiej osoby. Na pewno coś surowego. W sensie takim, że ktoś surowo traktuje drugą osobę. I chłód jest pokazany. Dziwne, dziwne. Jeżeli macie osobę spod znaku byka, dziecko może się zachowywać, jeżeli macie dzieci, dziecko może się zachowywać nieodpowiednio i ojciec dziecka próbuje w czymś pomóc albo próbuje dziecku pomóc. To może chodzić o szkołę. Ale jeżeli nie ma żadnych dzieci, mamy pokazaną osobę, która bardzo chce coś robić z drugim człowiekiem, bardzo się tak decyduje na to, żeby być razem albo żeby coś rozwijać, ale nie ma między wami, i to jest dziwne, wystarczającej komunikacji. Ktoś chce, ale nie ma między wami rozmowy, nie ma rozmowy na temat tego planu. Jeżeli macie osobę spod znaku bliźniąt, macie bardzo fajne karty. Jest pokazane zdrowie, uroda, zachwyt, zakochanie i wielkie szczęście. Dla niektórych być może nawet rodzina, dom, wymarzony dom. Bardzo dobre karty. Jeżeli macie osobę spod znaku raka, albo nie możecie być razem, albo się nie możecie dogadać, ale ktoś kogoś kocha. Chyba że jest znowu, no tak jak powiedziałam wcześniej, trójkąt i wtedy bym powiedziała, że jedna dwójka się nie może dogadać. A dlaczego? Dlatego, że ktoś kocha kogoś innego. No więc nie daj Boże, ale takie coś jest możliwe. Ale tu jest miłość pokazana między ludźmi, ale się coś nie mogą dogadać albo nie mogą być razem. O kurde, z lwem, o cholera. Jeżeli znacie osobę spod znaku lwa, no tutaj jest bardzo dużo pasji. Jeżeli nie rozmawiacie, będziecie rozmawiać. Jeżeli się nie spotykaliście, spotkacie się. Jeżeli cokolwiek było nie tak między wami, to będzie dobrze. Bardzo dużo pasji. Tutaj nie ma nic innego, tylko ogień. Więc jeżeli znacie lwa, o kurde, no to się przygotujcie. Przygotujcie się na bardzo, bardzo intensywną energię. Jeżeli jest osoba spod znaku panny, tu mamy pokazany czas, czekanie na coś. Mamy też pokazane, że ktoś żałuje, że stracił szansę i ktoś siedzi i myśli o tym, przegapiliśmy szansę na coś. Nie wiem, czy będzie ruch i nie wiem, czy będzie kontakt, ale jest pokazane, że ktoś na coś czeka, bo uważa, że przegapił szansę. Jeżeli macie osobę spod znaku wagi, tu jest pokazana osoba, która jest bezsilna albo która ma dość i pokazuje, wypuszczam to, nie trzymam się już tego kurczowo. Uważajcie też na to, żeby nie manipulował ktoś drugą osobą pod względem finansowym, żeby ktoś czyimiś pieniędzmi nie próbował tutaj zarządzać. Jeżeli macie osobę spod znaku skorpiona, tu jest pokazana osoba, która może manipulować, obiecywać coś, a potem tego nie da. Może chcieć coś sprawić, żeby było, a potem i tak tego nie da albo odwoła, zmieni zdanie. Dlatego tu trzeba uważać. Jeżeli macie osobę spod znaku strzelca, jest pokazane, że ktoś chce nowego początku, ale tak, żeby nie musiał niczego naprawiać, żeby nie musiał niczego zmieniać. Ktoś, kto nie widzi lekcji, nie rozumie lekcji, jaką tu powinien odbyć, powinien się czegoś nauczyć, ale chce nowego początku. Ewentualnie, jeżeli jest naprawdę kiepsko między wami i strzelcem, to jest pokazane, nie naprawiam tego, bo stawiam na siebie. Stawiam na siebie. Z koziorożcem mamy pokazane, no, karty romansu. Bardzo dużo emocji. Nie wiadomo do końca, co ktoś czuje, ale bardzo ktoś chce się spotykać i romansować. Ale jest niebezpieczeństwo, że ktoś ma więcej opcji niż tylko jedną. Z wodnikiem tu jest pokazana blokada i tęsknota i brak. Nie wiem, czy się dogadacie, a jeżeli nie macie kontaktu, to nie sądzę, żeby był. A jeżeli chodzi o rybki i rybki, to mamy pokazane, że ktoś się wycofuje lub rezygnuje, albo blokuje energię seksualną. Dlaczego? Dlatego, że uważa, że druga strona jest niedojrzała, albo dlatego, że ktoś kogoś wcześniej zranił. No zranił, no co wam zrobię, miśki? Dobra, karty wyroczni. Pierwsza karta wyroczni dla rybek to musisz wybaczyć, jeśli chcesz być wolna, wolny. Zrób to dla siebie. No. A druga karta wyroczni to moc gwiazd. <laughs> Zostań influencerem. Zacznij zarabiać na swoją popularność i sławę. Zostań influencerem. Albo zdobądź popularność w firmie, w której pracujesz. A pod spodem jest napisane: wejdź w światło reflektorów. No, zrób krok i wejdź w światło reflektorów. Macie być gwiazdą, no po prostu w skrócie, no macie być gwiazdą. Dobra, kochani, kurczę, fajne, ciekawe czytanie. Napiszcie, co myślicie i czy macie te takie dziwne sytuacje tam, co wyszły dla relacji. Jak nie macie, się nie przejmujcie. Pamiętajcie, większość z was ma tak naprawdę słońce w horoskopie wedyjskim, w jak się nazywa, w wodniku. Także warto przesłuchać też wodnika. Warto również przesłuchać ascendentu wedyjskiego i nie słońca, tylko księżyca wedyjskiego. Oczywiście zachodnie też możecie posłuchać i zobaczyć, gdzie jest wasze życie omawiane. To jest najważniejsze. Zobaczcie, gdzie wasze życie jest omawiane. Nie wmawiajcie sobie czegoś, czego nie ma. Kochani, tyle. W październiku będzie magiczny październik, czyli ta seria, którą robię co roku, także będzie fajnie. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się niedługo, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa!